Nowy pakiet w Fortnite, superbohaterki wróciły. Tak, to dokładnie nie jest żaden fake, tylko mamy to w sklepie. Jak widzicie, mamy superbohaterki w sklepie, mamy właśnie nowy pakiet i w tym materiale powiem Ci dokładnie, o co dokładnie chodzi, jak tutaj zmieniły się bohaterki, co się dokładnie zmieniło, dlaczego takie rzeczy są w Fortnite, a Ty pamiętaj jeszcze o subiku, łapeczce w górę, dlatego że odcinki live są codziennie z Fortnite'a, no i mega fajnie, jakbyś kupił superbohaterkę właśnie jak będziesz na grze, na kodzik SayKamstar byłbym Ci mega, mega, mega wdzięczny, bo Cię to nic nie kosztuje, a mi mega pomagasz, kupując moim kodem. Dobra, do rzeczy, co tutaj o co dokładnie chodzi. Superbohaterki wróciły i dlaczego nagram ten materiał? Raz, dlatego, że właśnie dużo osób pytało, kiedy będą bohaterki, no to właśnie są, powiem wam właśnie, jak zrobić sobie styl czarny, czarny na przykład, jak zrobić styl biały, biały, e, można to wszystko właśnie dobrze kombinować, no i powiem wam, co się zmieniło i dlaczego też jest nowy pakiet. E, generalnie zacznijmy może od pakietu. Pojawił się nowy pakiet, jest to pakiet z serii Szafka czyjaś tam. Ten akurat pakiet jest Cypher P K, jest taki znany youtuber zagraniczny, e, youtuber i streamer. No i w skład tej paczki wchodzi baniaczka, wchodzi Kill of O G z pierwszego sezonu, proszę, wchodzi lotnia, która jest dosyć nieporęczna, aczkolwiek jest bardzo ładna, no i wchodzi również malowanie do broni. Sam sobie pakiet jest mega, mega opłacalny, także jeśli byś nekat chciał sobie coś kupić, to właśnie zachęcam, no bo jest naprawdę tutaj duża przecena, jak widzicie, praktycznie połowa przeceny jest, e, jest po pięćdziesiąt procent przecena, plus pamiętaj o tym, że jeśli masz jakiś, jakikolwiek z tego item, to po prostu ci się odlicza koszt. Jeśli masz na przykład właśnie smoka, to pakiet będzie praktycznie nic się nie kosztował, jak masz na przykład właśnie ten kill off, też będziesz miał dużo mniej, także warto się nad tym zastanowić. Pakiet będzie kilka dni w sklepie na pewno, około tygodnia prawdopodobnie. Warto je kupić, daj znać w komentarzach, czy będziecie kupować. A teraz przejdźmy do bohaterek. Jak widzicie, superbohaterki wróciły i nie jest żaden fake, są. Jak wiecie, ja wam właśnie mówiłem cały czas praktycznie, że superbohaterki wrócą i wrócą one praktycznie, e, zaraz po update'cie. No i był update i są bohaterki. Dlaczego tak? Z tego powodu, że po prostu superbohaterki wymagały zmian, których <laughs> teraz prawda i tak nie widać. I dzięki temu wróciły. Epic Games już się zmieniło i teraz nie wiadomo, żeby coś miało jeszcze zmieniać tutaj Epicy z Fo-, Fortnite, także prawdopodobnie te, e, jakby ci superbohaterowie już zostaną. No i są one wprowadzone do gry. Będą one na pewno jeden dzień w sklepie, także jeśli nie masz fałotów czy coś, to szybko do-, doładuj, bo być może niedługo już właśnie nekat, e, jutro nie będą dostępne, także warto teraz sobie je kupić. No i jaką superbohaterkę ja polecam? Ja polecam Wstrząsa Rea, ją mam według mnie bardzo ładny skin, no i myślę, że warto sobie kupić. No i w tym materiale powiem wam, co się zmieniło i co nie. W tych superbohaterkach, o dziwo, nic się praktycznie nie zmieniło. Superbohaterki w tym momencie właśnie wyglądają tak, że można sobie po prostu dalej ustawiać te same kolorki, oprócz białego i białego. Jak widzicie, nie da się dać białego i białego, ta, tak samo jak czarnego i czarnego. Jak widzicie, nie da się ich dać, po prostu ona zmienia kolory. Ta zmiana jednak już była. No i z obecnych rzeczy nie wiadomo nic praktycznie.
To by się miało jeszcze zmienić, także tutaj nie widać żadnych zmian innych. Dalej można dawać na przykład takie kolory jak pomarańczowy, pomarańczowy, na przykład żółty, żółty, tutaj się nic nie zmieniło. Jak widzicie, są one takie same i nic tutaj się nie zmienia. Także tutaj normalnie to można łączyć, tak samo jak niebieski, wszystkie kolory oprócz właśnie białego i czarnego możemy łączyć. Ale ja tutaj właśnie posiedziałem sobie chwilkę i na streamku się bawiłem właśnie z widzami włączenie kolorów i doszedłem do tutaj takiej jakby e, metody, że można mieć całą jakby czarną bohaterkę i całą białą. Pokażę, jak to zrobić. Pierwsze co, musimy sobie oczywiście wyłączyć wszystkie dodatki. Ja sobie wyłączę tutaj logo e, i Wam pokażę, dlatego że jeśli ktoś lubi się powiedzieć na arenkach, to myślę, że będzie to fajnie pokazać i fajnie to wygląda. Oczywiście pamiętajcie, że nie jest to dosłownie w stu procentach może białe, białe i czarne, czarne. Minimalnie coś tam się różni, aczkolwiek w grze i tak nie będzie tego widać i jest tak naprawdę czarny, czarny i biały, biały. Jak zrobić cza- czarną bohaterkę? Ja sobie zrobiłem w taki sposób, że właśnie tutaj sobie wybieramy, o, proszę, kolorki i musimy sobie je po prostu odpowiednio ustawić. Musimy sobie ustawić właśnie tutaj odpowiednio właśnie tymi e, jakby materiałami. Jak widzicie, w tym momencie mam super tak naprawdę czarną bohaterkę. I jak to osiągnąłem? Tutaj mamy kolor właśnie podstawowy i mamy ten kolor kombinezon dodatkowy. Jak widzicie, na przykład e, mi się tutaj udało właśnie ustawić szarą, szarą. Można sobie oczywiście też pokombinować właśnie z czarną, z czarną coś, aczkolwiek ja sobie tutaj wziąłem na szarą. Jest ona, jak widzicie, taka czarna, jest troszeczkę tutaj inna, aczkolwiek jest to bardziej taki szaro-czarny, z tego powodu zastosowałem tutaj metal, także można sobie normalnie właśnie użyć metal, można tutaj też to pokombinować na inne style, jak widzicie, można sobie na dać taki styl, wtedy już wygląda troszeczkę gorzej, można po prostu się tym bawić, także można po prostu sobie tutaj pobawić. Ja zrobiłem to w taki sposób, jak widzicie, jest to w miarę tutaj podobne, jeśli damy takie same style, można oczywiście bawić w inne e, tak jakby style. E, ten czarny musi być taki bardziej szary, aczkolwiek jeśli będziecie w ciemnym pomieszczeniu, dużo tutaj nie zmieni, jest taki srebrny, ale wygląda on naprawdę imo spoko i według mnie jest to po prostu czarna superbohaterka. Możecie dać w komentarzach znać za ten temat co sądzicie, mi się wydaje, że jest to po prostu czarna superbohaterka. Kolejną rzeczą możemy ustawić białą, białą. Na białej, białej to wygląda troszeczkę lepiej. Jak to robię? Pamiętajcie, że nie możemy dać właśnie takich samych kolorów. No i w tym momencie mamy błyszczącą superbohaterkę. Ja na przykład sobie białą zrobiłem w sposób, że nie jest ona błyszcząca, tylko że jest ona bardziej tutaj zwykła. Możemy zastosować sobie właśnie, jak widzicie, białą, białą superbohaterkę i teraz faktycznie, jak widzicie, super biała bohaterka jest. Ja wyłączę jeszcze plecak, żebyście widzieli. Moim zdaniem, tak samo jak właśnie zdaniem ludzi na streamie, ta superbohaterka jest całkowicie biała. Jak widzicie, po prostu tutaj nie widać praktycznie nic, żeby się różniło. Minimalnie tutaj jednymi takimi jakby fragmentami, gdzie się różni, jest tutaj jakiś tam pasek, coś, ale nie oszukujmy się, to nie zmienia praktycznie nic. Nadal ta bohaterka jest biała, no i wygląda imo O P. Jest to właśnie taki sam praktycznie styl, także wystarczy dobrze pokombinować. Jak osiągnąłem taki styl? Już mówię.
Tutaj w podstawowym sobie dajemy właśnie materiał główny, ten lykrę, czyli dajemy sobie ten materiał, można oczywiście dać inny, aczkolwiek wtedy jak widzicie on będzie już wyglądał e, troszeczkę inaczej. Można sobie dać też na przykład plastik, też można sobie potestować to z tym, ja akurat dałem sobie tutaj lykrę i wtedy ona wygląda w ten sposób i na drugi, i dajemy oczywiście tutaj szary kolor, e, no i na drugim stylu, czyli dodatkowym, ja sobie dałem tutaj tkaninę, czyli ten podstawowy materiał, no i po prostu dajemy sobie biały, także możemy sobie dać biały, no bo jak oczywiście damy jakiś inny kolor, który mamy inaczej zrobione. E, tutaj oczywiście jest jeszcze kwestia kolorów, aczkolwiek nie warto tutaj im stosować właśnie w ten sposób, e, raczej w ten drugi warto iść, bo tak jak widzicie, jeśli damy właśnie na odwrót te kolory, tak jak teraz, no po prostu to się już bardziej rzuca i nie jest to już biały, biały, tylko jest to szaro, e, biały, a jeśli damy właśnie w ten sposób jak ja, czyli o tak i tak sobie damy, no to jest to biały, biały. Także jak widzicie, moim zdaniem jest to całkowicie biała bohaterka, no i wygląda ona spoko. Także jeśli ktoś by się pytał, Kamstar, coś zmieniło w, super, w superbohaterkach, szczerze ci powiem, nie wiem, nie wiem co Epic Games zmieniło, praktycznie chyba nic. Dalej da się łączyć białe i białe. Tutaj jeszcze dodam, że właśnie nie jest tak jakby na sto procent wytestowane, ja to tak zrobiłem na szybko. Także posiedziałem tam, nie wiem, kilka minut, dziesięć piętnaście minut max chyba i zrobiłem takie dwie super czarne i białe bohaterki. Jeśli posiedzieć dłużej, może uda się coś lepszego zrobić, aczkolwiek da się. Także jeśli miałbym powiedzieć, czy coś się zmieniło w superbohaterkach, chyba nic, chyba nic. Da się dalej robić właśnie tego samego bohater, jakby tego samego koloru bohaterki, nic tutaj się nie zmienia, jak widzicie, cały czas jest tak praktycznie takie same, tak jest naprawdę spoczko. I jeśli miałbym powiedzieć, czy superbohaterki są fajne, czy nie, moim zdaniem tak. Ja nie będę zwracał superbohaterki, będę normalnie nią grał i też jeśli byś się zapytał Kamstar, a czy superbohaterki są już na arenach i turniejach? Tak, normalnie boha-, bohaterki są już na arenach i turniejach. Ja dzisiaj grałem areny solo, duo i normalnie superbohaterki były właśnie w grze, normalnie można było sobie je stosować, także tutaj wszystko działa. Także jeśli masz tylko bohaterkę, żeby grać właśnie e, na na turniejach czy coś, możesz sobie dalej dawać czarny, czarny, biały, biały, troszeczkę zmienionej wersji, aczkolwiek to działa. Myślę, warto powiedzieć, dajcie znać, czy Wam się podobał ten film, dajcie znać, czy stosujecie superbohaterki i pamiętajcie, żeby użyć mój kodzik przy zakupach, będę wdzięczny. Dajcie znać, co dzisiaj kupujecie, a już nie przedłużam, to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, siema.